Mamy do czynienia na przykład z mchem. Witam serdecznie, cześć. <clears throat> Dzisiaj działamy przy, no myślę, że mogę tak spokojnie powiedzieć, absolutnym klasyku lotnictwa, Piperze PA-28. Samolot widzieliśmy, ale dosłownie na 20 sekund. Dawid mnie namówił, żebyśmy całą reakcję nagrali na kamerę. Będzie pracy dużo, żeby nie powiedzieć bardzo dużo. Zobaczymy, co da się <laughs> zrobić. Chodźcie zobaczyć. Samolot, jeśli chodzi o ogół, jest bardzo matowy, bardzo zoksydowany lakier. Nie to jest naszym głównym zmartwieniem, bo podejrzewam, że w znacznej, chociaż nie wiem, w znacznej części uda się nam te zmatowienie usunąć. Natomiast na lakierze jest bardzo dużo uszkodzeń. Czy to wżery, czy to odpryski, czy to większe albo mniejsze uszczerbki, spękania. Z tym nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Dobrze widać z tej strony. Jeśli mówimy o samym lakierze oczywiście. Możesz stanąć sobie tutaj, będzie lepiej widać pod światłem. Samolot jest z roku 1970, 75, te okolice. I mam wrażenie, że od samego <laughs> początku nikt nawet go nie umył, a samolot stał pod chmurką. Lakier jest tak matowy, że kompletnie w nim nic nie widać. I jeśli chodzi o szyby, szyby są żółte, porysowane i trochę słońca w życiu widziało.
Prawie cię nie widać przez tą szybę. Tak w połowie cię nie widać, a w połowie cię widać.
Tutaj natomiast mamy do czynienia na przykład z mchem. Przynajmniej wiemy, jesteśmy w stanie określić stronę świata. Mamy zielone światło, możemy działać. Klient jest świadomy stanu samolotu i chce, żeby było lepiej. Jeśli nie będzie lepiej, to również jest tego świadomy, <laughs> że jest taka opcja. Najbardziej klientowi zależy na odzyskaniu tego, co się da z wnętrza i na jakiejkolwiek widoczności, jeśli chodzi o szyby.
To już jest drugie mycie. Pierwsze było takie, powiedzmy, wstępne, mocniejszymi środkami. Teraz szamponem neutralizuję poprzednią chemię i będę próbował jeszcze domywać szamponem. Prawdopodobnie poczekamy, żeby sobie to odeschnęło i powtórzymy cały proces jeszcze raz, zaczynając od mocniejszej chemii i później przechodząc znowu do szamponu. Na pewno będzie tutaj bardzo dużo pół na pół, przed po, no bo jest co pokazywać. Ja tylko chciałem powiedzieć, że różnicę przed i po myciu dobrze będzie widać na klapach. Spójrz na klapy. Jesteśmy we wnętrzu samolotu. Teraz przechodzimy do czyszczenia i konserwacji wnętrza. Zaczęliśmy pracę od dokładnego wyodkurzania. Kiedy mamy to wyodkurzane, przechodzimy do prania elementów materiałowych. Po wyodkurzaniu musieliśmy wyczesać wszystkie włosy z ziemi, uprzątnąć również wszystkie takie większe zabrudzenia, z którymi odkurzacz nie chciał sobie poradzić. Teraz naniesiemy na materiały środek piorący, wetrzemy go, damy mu czas się wypracować, rozmiękczy nam brud, wtedy go wciągamy. Po wciągnięciu brudu aplikujemy środek, który ma neutralizować wcześniejszą chemię, też ją wciągamy i zostawiamy do wyschnięcia. Na samolocie mamy lakier z trzech różnych okresów czasu. Oryginalny, przemalowany gdzieś miejscami tylko, taka wersja naprawcza, zaprawkowa, ale bardziej rozłożona na większe elementy i malowane całe elementy na nowo. Każdy z tych lakierów <laughs> charakteryzuje się na dobrą sprawę czymś innym. Różnice w niektórych miejscach są ogromne. Ten lakier kompletnie się zmienił względem tego, co było na początku.
W niektórych miejscach te różnice nie są aż tak duże i wynika to z tego, że on w tych miejscach jest <clears throat> bardziej uszkodzony. Bardziej uszkodzony mam na myśli, spękany, jest większa ilość ubytków. Zwykle na samolotach jest warstwa lakieru. Oczywiście mówimy o lakierze akrylowym. Około między 80 a 250 mikronów. Tutaj miejscami jest 18, 20, 25, także nie ma pola do szaleństw. Robimy ile tylko się da, ale z zachowaniem tego oryginalnego lakieru, żeby się po prostu nie przebić na drugą stronę. Mówiąc o lakierach z różnych okresów i mówiąc o tych większych zaprawkach, miałem między innymi na myśli takie miejsce, gdzie od góry mamy lakier oryginalny, tutaj jest lakier młodszy. Taka zaprawka była robiona miejscowo, w zasadzie obejmuje tylko ten element, a jest oddzielona góra od dołu, była oddzielona taśmą klejącą. Naklejona naklejka, jedna, druga. Zresztą widać, jak się dobrze stanie, że tych naklejek było więcej. Razem z naklejkami była ta taśma przyklejona i była zrobiona taka miejscowa zaprawka. Kiedy ten lakier był zmatowiały, nie było za bardzo widać tej różnicy. Taka różnica wyszła podczas polerowania i tej różnicy w żaden sposób nie jesteśmy w stanie zamaskować. Jeśli chcielibyśmy się takiej różnicy pozbyć, trzeba byłoby przemalować cały element. Lakier mamy wypolerowany. Wnętrze też już jest gotowe, wszystko jest wyprane, wyczyszczone. Teraz przechodzimy do szyb. Jeśli chodzi o ich polerowanie, będziemy stosowali dwuetapową korektę w wersji light. Zrobimy to delikatnie, ale jednak stawiam tutaj na dwa etapy. Szyby są w naprawdę mało ciekawym stanie, a chcielibyśmy z nich wyciągnąć jak najwięcej. Dobrze, działamy. Momentami też się zastanawialiśmy, czy jest sens aplikować powłokę na ten lakier, ale niezabezpieczony lakier akrylowy za pół roku wyglądałby dokładnie tak samo jak przed polerowaniem. W tym przypadku najważniejsze jej zadanie to zapobiegnięcie kolejnej korekty lakieru i zabezpieczenie tego lakieru na jak najdłuższy okres czasu.
Ostatnie kilka dni było dla nas wyjątkowo ciężkich. Pracy przy tym Piperze PA-28 było naprawdę niemało. Start filmu był w hangarze i tutaj też bym chciał bardzo mocno pokazać efekt końcowy. Później wyjedziemy nim na dwór. Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że nasza praca, jak i film Wam się podobał. Serdecznie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału i czekajcie na następne filmy.